Siemanko, witam w moim odcinku. Przedstawiam wam Audi A cztery. No, a tam wypadek jest. Dobra, zaczynamy. Jedziemy za chwilę. Ale najpierw zasubskrybujcie kanał i daj łapeczkę w górę. No to jedziemy. No i dobra, w prawo skręcamy. No i jedziemy. No to dobra, jedziemy, jedziemy. Postaram się jak najszybciej. To jest generacja B osiem Audi A cztery B osiem. Czekaj, co? On już taki ma rozwalony, a on nadal jedzie. Ja nie mogę. Dobra, jedziemy dalej. Okej. Go wyprzedzę teraz. O, stówkę już jadę. No, no dobra. Prawie do wypadku doszło. No dobrze, że zahamowałem. Przetestuję sobie trochę auto. O, no, ale fajny ślizg. No dobra. No to pokażę wam go tylko z przodu i jedziemy dalej. Teraz podjadę sobie do takiego fajnego domku. O, no kolejny wypadek. Oni tutaj normalnie w tej grze nie mogą jechać. No dobra. Jedziemy tutaj na tą polną drogę i tutaj jest takie fajne ten, no, domek. Tam kolejny samochód rozbity. No i sobie tu na chwilę stanę. Dobra. No i dalej jedziemy. No. A tam nadal ten, ten jest wypadek. Dobra, no to przejedziemy sobie tą drogą, co do latarni jechaliśmy. Dobra. No. Powiem wam, bo to w tej grze jest taka wyspa. Kolejny wypadek, dobra. Jest taka mm, wyspa Island. Mm, I ona mi się nawet podoba, bo faj, fajny ma tutaj taką drogę. O, tutaj ten fajne zboże jest, no. Bo to jest wyspa. Fa fajna jest ta wyspa, podoba się mi. I jedziemy dalej.
Powiem wam, że w tej grze jest dużo wypadków, no. Bo to w ogóle ta, to jest do rozbijania samochodów ta gra, no ale też lubię sobie normalnie jeździć. No, Car Crash, coś tam, nie pamiętam nazwy. No i pamięci dużo nie zajmuje i to jest najważniejsze. Fajna gra na telefon, no. Czasem mi się zacina, ale to tylko czasem. Tak dobrze działa, no bardzo dobrze. Znowu wypadek. Objedziemy sobie na lewo. No, a to jest taka autostrada i powiem, że tutaj lubię się popisywać, tak, bo szybko tutaj jadę. Na serio. No, szybko jadę, już dwie paczki, no. No, o Boże, ja y, ten... Straciłem panowanie, dobrze, że się nie rozbiłem. No dobra, jedziemy dalej i udajemy, że tutaj nic się nie zaszło. Dobra. Sobie tutaj wjadę w ten zakręt. No. Jak ja tu przejadę? A, jakoś tam przejadę, no dobra. No więc jedziemy taką uliczką. No, wyprzedzam niektórych, bo oni za wolno jadą, tylko żebym się nie rozbił. Znowu, no. No i tak mi się podoba ta gra, jakbym miał ocenić na, maksymalnie na pięć gwiazdek, to yy, nie wiem, na cztery może, bo nie wiem dlaczego. No. Ja już nawet nie mówię tutaj o wypadkach, które tutaj... Yy, no Jezus Maria, znowu tam jest wypadek, dobra. Ale ja nie mówię o wypadkach już, bo to trochę męczące. Już za długo to. No i przejechałem sobie na drugą taką uliczkę. O, tutaj jest zboże chyba. No, zboże i... No dobra. To jedziemy na lewo. No i zobaczę, co tu jest. Co to jest? Wjadę tam. Jestem ciekawy, co tam jest. A, dobra, ja już wiem. Ale pojadę sobie dalej, tak z ciekawości po prostu. No. To jedziemy. Po trawce, tylko żebym w krzaki nie wjechał. Dobra. No i pokażę wam taki ładny widok. O, postawię sobie tutaj samochód. Hmm, dobra, ale dym się fajny tak leci, dobra. O, wypadek tam chyba jest. Znowu, dobra. O, fajnie też w środku ten samochód wygląda, bo no, no, fajnie. No to odjeżdżamy.
Miałem taki zamiar skoczyć na tej skoczni, ale pomyślałem, że jednak nie. Ale może następnym razem sobie skoczę. Wyjeżdżamy stąd i jedziemy dalej. Bez drzwi ktoś jedzie. Ja nie mogę. Dobra. Yy, przerwa. Podoba mi się bardzo ten samochód, nie tylko wyglądem, ale też yy, szybki. Mm, Dobra, yy, ja uciekam, nic tutaj nie było, nic, nic nie walnąłem nigdzie. Uciekam, no. O Jezu, drzwi mi się otwierają, zaraz. No nie. O Boże. No, to na razie. <laughs> Yy, Zobaczycie, nie wiem, kolejny samochód jakiś, który... No, dobra. Pokażę wam inny samochód trochę. Tesla Model S. I nie zapamiętajcie, napiszcie w komentarzach, który samochód wam się podobał najbardziej. Dobra, ruszamy. Yy, coś poszło nie tak, czekajcie. No, no to ruszamy. To Tesla jest fajna, bo takie szybkie przyspieszenie ma. Czekajcie, coś mi się zacięło chwilę. No, właśnie o tym mówiłem, że trochę się zacina. Ale fajna gra. Tesla mi się podoba. No i szybko, no bo to elektryk w ogóle jest. No. No to zobaczymy, gdzie pojedziemy. Sprawdzimy, czy nic, no ten, nie. No co ty zrobiłeś? Teslę mi rozbiłeś. Dobra, restartuję. Znowu jadę, oby tylko kolejny wypadek nie był, bo... No dobra, jedziemy tu i pojedziemy, pojedziemy sobie. Hamuję szybko. No i dobra, jedziemy. Wyprzedzamy go, gościa. No, podoba mi się to auto. O, tam domek jest. No, nie wiedziałem o tym. No dobra. No, i tutaj też przetestuję. No, co oni robią? No, co oni robią? Co? Co to było? Dobra, zjeżdżam, już nie będę testował. Wypadek jakiś. Dobra, ja jadę.
Ale ten gościu z czerwonego miał farta, na serio, to prawie do wypadku doszło. A ten z szarej Mazdy to coś on ma bagażnik otwarty, dobra. No to jedziemy. Pokażę wam jeszcze takie inne autko, trochę mniejsze i to będzie właśnie ta Mazda, którą widzieliście. Tylko to nie będzie czerwona, znaczy to będzie czerwona, nie będzie szara i nie będzie z otwartym <laughs> bagażnikiem. Dobra, pokazuję już wam. O nie, zderzak mam uszkodzony, dobra. No to o ile się nie mylę, to jest Mazda sześć hatchback chyba, to co wpisałem tu. Przetestuję ją właśnie o tej, co mówiłem. No, wyjadę tu sobie. Prawie walnąłem. No nie. Jedziemy dalej. Dobra ta Mazda, tylko... Dobra, w prawo skręcamy i znowu wypadek. Dobra, jedziemy, a jeszcze wam mm, przy okazji pokażę takiego busa fajnego. Ale fajny drift. No, Tokyo Drift. To jest japoński samochód. Jedziemy, no to... A tam za chwilę wypadek się zdarzy. No, wiedziałem. No, tak, tak wiedziałem już. Hmm. Jeszcze wam pokażę chyba y, Forda Focusa. Czekajcie. Hmm. No, za chwilę wam pokażę Forda Focusa i po Fordzie Focusie dopiero będzie ten y, duży van, o którym właśnie mówiłem. Tylko najpierw muszę gdzieś zaparkować. No, wyminę. To jest Łada. No, wszystkich samochodów wam nie pokażę, no akurat w tej części, bo będą jeszcze inne raczej. No, no to pokażę wam tego Forda teraz, tylko zaparkuję tu sobie. No i wreszcie jest Ford Focus M K dwa Sedan. O tym, co właśnie wam mówiłem. No, po, też ładny. Kolejny wypadek. No. I będzie jeszcze part drugi. To pokażę wam jeszcze tych samochodów, y, o, y, których nie było tu, bo jeszcze są więcej. Ja przejadę się polną drogą, bo ciągle tylko po asfalcie jedziemy. No dobra.
Ciekawe, co tam jest. To chyba ten domek jest. Ten taki, o ile się nie mylę, że to jest domek. No, domek to jest domek. No jeszcze pokażę wam taki jeden ładny domek, tylko poczekajcie, wycofię. No, wycofię. Pokażę wam jeszcze ładny domek na polnej drodze, który odkryłem niedawno. No dobra, jedziemy. No i tutaj jest ten ładny domek, o którym wam mówiłem. Nawet pasuje do tego Forda ten domek. Wleciałem trochę z drogi, ale dobra, no to jedziemy. Na autostradę skręcamy. Mm, rozbiłem się trochę, no ale dobra. No i ten duży van, Dodge. No i wyjeżdżamy nim teraz, no i ciekawe, co się stanie. To wypadek jest. No co zrobiliście z moim autem? Trochę go dobiję tak za karę, że mi rozbił auto, a nie się zatrzymał. No dobra. I kolejny. I znowu wyjeżdżamy, no pewnie będzie kolejny wypadek albo i nie.
Tego wyminiemy i sprawdzimy, ile ta furka da rady jechać. O, jak na taki samochód to ładne drifty robi na autostradzie. No dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy i ciekawe co. A myślałem, że prawie rozbije się. Ej, gdzie ja skręcam? Coś się zacięło po prostu. No ale dobra gra, polecam wam wszystkim. Chwilę zjechałem, no, a tam ktoś drzwi ma otwarte. No dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy i tutaj się zatrzymujemy. No. No i kończymy na dziś naszą przejażdżkę. Na razie.